Siema, witam w kolejnym odcinku Dyntka Wideo i w czwartym dniu serwera DIA. To był jeden z tych spokojniejszych dni. Nie czułem się najlepiej, ale jako że serwer świeżo co wystartował, to nie ma, że boli i trzeba było grać. Sprawdziłem sobie preje i szukałem możliwości, bo tego poranka byłem póki co sam. Niby miałem prey na GS-y na atak, co na moim 54 levelu było dobrym pomysłem, jednak stwierdziłem, że zostało mi trochę SD-ków i avalanche, to zabiorę je na hunta na wyrmy. Udałem się zatem na Liberty Bay. Jest tam jeden z najpopularniejszych spotów z wyrmami i było tam trochę ludzi, przynajmniej na początku. Nie wiem, czy powinienem tam biec. Czy te wyrmy jakoś super dużo biją? Chyba nie powinienem je zgasić na strzała, co? Focus Cape. Okej. To bus będzie palony, jak Focus Cape jest. <laughs> Nie wiem, ile wbije na tym busie, tak szczerze powiedziawszy. Pewnie niedużo, ale co tam, chciałbym 60 level dzisiaj dobić na pewno. Tak też na samym początku hunta zluciłem pierwszy Focus Cape, który od razu ubrałem. To był też m.in. powód, dla którego tutaj przyszedłem. Nowe zbroje dla mnie i dla ekipy i być może poleciałby też jakiś Composite Hornbow. Łuku nie zleciłem, ale spadło za to kilka Focus Cape'ów. Spoiler! Wszyscy magowie, z którymi grałem, opluli moje armory, więc mogłem je sobie później sprzedać do NPC. Starałem się bić wyrmy obszarowo, ale jednak lepiej było wziąć SD w łapę i szybko pozbywać się ich jedna po drugiej, zwłaszcza że miałem aktywnego boosta. Tak też zrobiłem na drugim refilu i mimo że trochę ludzi expiło w jaskini, to robiłem ponad 700k expa na godzinę. Dodam tylko, że od początku tego dnia nie miałem zielonej staminy, więc miałem na booście przelicznik 150% expa. Z czasem w jaskini zrobiło się luźniej i na kilku refilach dobiłem tam 58 poziom. Nie liczyłem, czy wyszedłem na plus czy nie, ale expienie z SD-kami zawsze kojarzyło mi się z waste'em, więc spakowałem GFB-ki, kupiłem kryształek i wskoczyłem z Liberty Bay prosto na Fairies przez niebieski portal. Zdaję sobie sprawę, że w ostatnich odcinkach sporo było tematu Fairies, ale na tym levelu naprawdę przyjemnie się to biło, a do tego cały czas robiło się profit, który w razie zdobycia bochów znacznie się zwiększał. Akurat zbliżał się save server, który przeczekałem u druida Gerimora. Znajduje się on po lewej stronie wyspy i pod jego domkiem znajduje się Protection Zone, z którego można korzystać w awaryjnych przypadkach, czy też w przypadku zbyt dużych dymów. Po SS-ie wciąż byłem sam, więc kontynuowałem farmę. Już na drugim refilu jednak popełniłem błąd. Aj, kurwa, utamka, uciekaj, uciekaj, uciekaj! To Pixie mi tu przeszkadza. Fuck! Fuck! Jezu! A! Kurwa! Padłem. Miałem 60 level. Idę po szafiry i lecimy, no. Emeraldy raczej. Trochę lipa, no. Dajcie depo! Gdzie to w ogóle było? To nie tutaj.
Tutaj? No nie tutaj. Ej, dobra, gdzie ja padłem? Dobra, ja nawet nie wiem, gdzie padłem, także. Tutaj? Tutaj jest, no ale... Zobaczmy. Lol. Jednak udało się odzyskać plecak. Too late. Ale właśnie teraz chłop tu przebiegł, tak mi się trochę przefarciło, że tak powiem.
Trochę się zamotałem, ale i tak tego dnia dziwiłem się, że udało mi się nie paść tak długo. Deska po prostu wisiała w powietrzu. Odzyskałem plecak i ekspiłem dalej, próbując wbić upragniony 60. poziom. Już kończyły mi się na tym refilu poty.
Explain nopka. <laughs> O, Dream Blossom Staff i Wooden Spellbooch z jednej Pixie. Fajnie. Akurat się przyfarciło troszkę.
I od razu humor po desce się poprawił. Profit jednak zawsze powoduje uśmiech na twarzy.
Aj, kurwa. Aaaa! <laughs> Panika mode one! Gdzie moja mana? O kurwa, dobra, uff. Uff, uff, uff. Kurwa, no przestańcie te potworki się respić, co jest? Ja nie mogę się ruszyć co chwilę o mobach, chcę sobie stanąć w miejscu na chwilę, gacie zmienić, coś kurwa, cokolwiek. Uff.
Co ciekawe, prawie całe Fairies miałem teraz wolne, bo od save serwera nie działał store, więc ludzie nie mogli sobie kupić supli za Tibia coiny. Ja miałem trochę odłożonych akurat w depot, a nawet jak mi się skończyły, to robiłem refill za GP u NPC-ka, żeby nie tracić czasu.
O kurwa, Fiendish! Znaczy, że osrałem, bo jeśli zwykła nymfa może mieć ciągle strzała, to ta tym bardziej. Normalnie Fiendish. Pierwszy Fiendish, jakiego spotkałem na serwerze Dia. Dawaj slivery. Jezu, jak to pizga. No na pewno, Utama. Ale lurka. A, Bogi, zostaw mnie. Bogu, zostaw. Gdzie ona jest? Ej, no gdzie jest ten Fiendish? <laughs> Zaginęła, jaka z tego bochy. Gdzie ona jest? Tu jest! Dobra, mamy to 7 sliverków.
Dobiłem w końcu upragniony 60. poziom. Cel osiągnięty, więc mogłem zająć się innymi sprawami, jak na przykład kupienie Hellscore, czyli ognistego UEK oraz mocniejszego Firewave'a. Zbliżało się południe i pojawili się chłopaki z ekipy. Zdecydowaliśmy, że porobimy sobie questy dostępowe, to znaczy oni się dopiero powoli zbierali, więc miałem czas, by zrobić sobie Blessed Wooden Stake questa. Wymaga on odwiedzin świątyń w różnych miastach, a żeby później zaoszczędzić na statku, kupowałem od razu przedmioty potrzebne mi w przyszłości, jak na przykład Love Poem w Abdendil czy Grabie w Venore.
Quest akurat kończył się w Liberty Bay, gdzie otrzymałem pobłogosławiony kołek i mogłem sobie zrobić dostęp na Merianę, gdzie znajduje się NPC Hondur, który będzie błogosławił mi kolejne kołki. Miałem czas, tak więc przyniosłem pierścień dla Eleonory, który zdobyłem machając grabiami zakupionymi wcześniej w Enorę po drzewie. Potem zostałem chłopcem na posyłki i zaniosłem kasę Charlotcie, by w końcu dowiedzieć się, jak płynąć na Merianę. Cel osiągnąłem, ale jednak chciałem mieć wykonany cały quest i dodatkowo wykonałem następną misję, w której swatałem Gina Ocelusa z Syreną Mariną, by ta zostawiła Raymonda Strikera w spokoju. Tutaj wykorzystałem wcześniej kupiony Love Poem, ale i tak musiałem płynąć ponownie do Thais po kolejny kołek, który miał iść od razu na sprzedaż. Nadszedł czas na dostępy ekipowe. Mieliśmy na celowniku zrobienie New Frontier Questa, który odblokowuje kilka innych ważnych questów, jak i dostępy na Zao. Quest ten jest łatwy, jednak byliśmy ugadani, by wspólnie zrobić siódmą misję, w której trzeba było przejść przez podziemia pełne lizardów. Ale od początku. Przybyliśmy na Farminę, by pomóc Ongulfowi. Pierwsza misja wymagała tylko wejścia na stepy Zao i powrót. Druga zaś wizytę w Kazordun, do którego przepłynęliśmy parostatkiem i skorzystaliśmy z wagoniku, by szybciej dotrzeć na tereny kopalni. Mieliśmy oznaczyć 3 drzewa w tamtejszej okolicy. Nic trudnego. Wstępnie mieliśmy też w planie zrobić tego dnia questa na Gina.
A, to do mnie pisałeś. Frontiera i potem możemy Giny robić.
Dałoby się tego Gina w końcu.
To już zrobimy. Chodź, przez Minotaury przejdziemy.
O.
Aha, to zrobiliśmy.
To zrobiliśmy Giny.
<laughs>
A co?
Rajd Ginów jest.
Right? O chuj.
Tego nikt nie wybije raczej.
W kolejnych misjach musieliśmy się zmierzyć z Shard of Corruption w kopalni na Zao. To łatwy bosik, nawet chyba posiada siłę zwykłego Stone Golema i bez problemu pokonał go każdy z nas. W sumie cały quest jest łatwy i wymaga tylko biegania. Podchwytliwą misją była tutaj misja piąta. Polegała ona na dogadaniu się z 6 NPC. Wydaje się proste, jednak do każdego z nich mieliśmy kilka odpowiedzi i zależało tylko od szczęścia, czy trafimy w odpowiednią z nich. Jak się udało, to lecieliśmy do następnego NPC-ta, jeśli jednak zareagowaliśmy nieodpowiednio, to musieliśmy przekupić NPC-ta, by dał nam kolejną szansę. Tutaj właśnie jest haczyk, bo itemy, które musimy przynieść NPC-kom, można kupić jedynie u Blackbirda, a handlować z nim można jedynie po wykonaniu questa. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku poszliśmy po elefantuski? To właśnie ten quest ich wymagał i dwóch paladynów z naszej ekipy akurat ten quest wykonało. Mi siedli prawie wszyscy NPC-kowie. Problem wystąpił jedynie przy Telasie. W sumie jak zwykle, bo z tego co pamiętam, to zawsze z nim był największy problem i najrzadziej trafiałem w odpowiednią odpowiedź. Ja expiłem od samego rana, ale Pekos z Quasisem w sumie nie. Poszliśmy więc znowu na Fairies, by wbili nieco poziomów.
<clears throat> Masz 50, no dobrze. O kurwa, chłop się przebrał za Swan Maidena, ja go napierdalam z wave'ów, <laughs> chyba że nieśmiertelny. <laughs> Ja pierdolę.
Co mam lagi?
<laughs>
Co? Gdzie jest to?
Tu poleciał w dół, w lewo, tak myślę, tu się przecież nie respi Swan Maiden. <laughs> Co jest, kurwa?
<laughs> Nie będę może już przynudzał o Fairies, bo ten spot był już zbyt wiele razy opisywany. Po huncie zrobiłem jeszcze misję szóstą do The New Frontier Questu, która wymagała wytrzymania na arenie 2 minut. Miałem po niej misję siódmą, ale jeszcze nie wszyscy zdążyli zrobić do tego miejsca swój quest, więc postanowiliśmy, że poczekamy na pozostałych. Zrobiłem jeszcze tego dnia Tibia Dromę, tak na wszelki wypadek, by nie zapomnieć o tym w przyszłości. Kto wie, może akurat wpadnie jakaś ciekawa potka. Na tym ten dzień się jednak zakończył. Jak mówiłem wcześniej, był to nieco powolny dzień i nie było zbyt wiele akcji. Czasami tak bywa, ale ekipa też nieco marudziła, że znowu trzeba robić questy, więc lepszym rozwiązaniem było danie loga i odnowienie staminy po 10-godzinnej sesji z dnia poprzedniego. W sumie to dajcie znać w komentarzu, czy w razie spokojniejszych dni skipować akcje, czy wrzucać wszystko, nawet opisy questów oraz każdy huncik, który zrobimy. Dzięki za oglądanie kolejnego odcinka Dyntka Wideo z serwera DIA. Zapraszam już wkrótce na kolejny, bardziej dynamiczny oraz na streamki, na których DIA jest grana regularnie. Pozdro i do zobaczenia na tibijskich szlakach. Piona!
To będzie chyba zabawa. O, spokój.
Idzie kolejny.
Idziemy tam? No dobra, to wali się. A z nich jest też dobry exp. Wait.
Tylko szkoda, że task nie leci.
Wait, wait! Bo on się zaraz wali.
Nie! Kurwa.
Kurwa. Złaź na dół.
Zbieraj mnie.
Dynka!
Złaź na dół. My tego nie weźmiemy, jak stoją dwa kolosy.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa. Ja mówiłem, że tak będzie. Ciało będę cały.
Dobra, na 3-4 ja wchodzę pierwszy, żeby ten jeden mnie zaczął bić, a ty lecisz po ciało.
Okej.
Dobra, 3, 4. O kurwa.
Chcę to zobaczyć.
Szybko.
Chcę to zobaczyć.
Kurwa! Kurwa!
Dynka. Dynka!
Nie ma many!
Kolejna dynka.
Bo tutaj będzie znowu ratować szakala jaku wtedy od niej.
Dobra, teraz powolutku, bo żeby nic nie nalurować.
O, chuj!
O!
Nie, nie na wave'a.
O kurwa!
Kutama, wypierdalać mi z drogi.
Nie, kurwa!
O! Szakal!
Co ja kurwa, leczyłem się!
Kutama! Znaczy ja to bym kurwa, weszła za ścianę. No nie tak. Cofnijmy się kratkę do tyłu wszyscy.
Dobra.
O.
Ale to jest problem, ja go nie wyleczę, nie mam manasów.
O kurwa! <laughs> Teraz to mówisz?
No nie!
Kurwa, nie! Uciekamy! Szybko na dół dwa razy.
Zdechnę, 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 kurwa, jak tu się na dół schodzi.
Szakal!
Zabiłem go!
O, kurwa, żyję! O, ja pierdolę. Poison mnie dojebie!
Szakal, chodź tu, uleczę ci manę.
Jest, kurwa. Gdzie ty jesteś?
Chodź, uleczę ci manę.
Ja jestem na samym dole.
Szakal, chodź tu.
Chodź, uleczę ci manę, my tu dobijamy.
On nie ma potek w ogóle. Kurwa maci, mój backpack w dupę i lightning helmet w dupę.
Gdzie ty jesteś, szakal?
Ej, dobra, musimy tam wrócić.
Chodź tu. Dawaj.
Ty dobiłeś go tam, tak?